Cześć wszystkim. Mamy taką sprawdzoną Audi. Sprawdzaliśmy dla klienta na zamówienie. Taką Allroad 16 rok. A4 B9 to jest Allroad w 2.0 diesel, 100 tysięcy przebiegu. Cała w oryginale mamy tutaj niezły taki wypas, bezkluczowy. Mamy asystenty, mamy LED lampy, mamy takie cyfrowe zegary, automacik, ciekawe fotele elektryczne, elektryczna klapa. Taki właśnie. Mamy trzystrefową klimę, fajny kolor biały, elektryczna klapa, mamy taki właśnie zestawik dodatkowo felg nam tutaj się. No i właśnie w takim stanie taka Audica. Sprawdzamy też auto na zamówienie, jak mówicie. Dobór samochodu używany, wyjazdowa diagnostyka, także polecamy się Melius Group. Na razie.